Cześć wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Rex. W dzisiejszym odcinku zagrajmy Hard Truck Apocalypse. W dzisiejszym odcinku, w sumie w poprzednim odcinku, musimy się tu skierować do, do misji Sickness. To my już ruszamy i jedziemy. Miałem problemy z, z tą grą, bo czasami ta gra ma problemy z zapisaniem, ale już wszystko jest naprawione. Wyłączyłem komputer, włączyłem, poczekałem pięć minut, bo tak czytałem w internecie i wszystko działa. I, i ruszamy naszą przygodę. Tylko ściszę, bo tak głośno. Muszę wyłączać czasami. Lepiej jechać tu. Dobra, jedziemy tam. No i widzowie, miał być e, dzisiaj live. Strój tego, że dzisiaj live'a nie ma. Nie było, bo byłem kolegami na trochę zgubiłem się. Wygłupiałem się z kumplem. I, i, i. Dzisiaj tylko nagrałem odcinek z Hard Trucka, a jutro się pojawi prawdopodobnie, jak ja dobrze myślę, z Red four Deada. Bo mój brat dzisiaj jest też zmęczony, mój brat ogólnie jest zmęczony i nie ma sił nagrać, a ja dzisiaj mam siłę i mam ochotę nagrać tą wersję z Hard Trucka, ale będziemy przechodzić jeszcze inną wersję Hard Trucka, bo ogólnie tych wersji jest trzy wersje Hard Trucka. Jest Hard Truck Apocalypse, ta pierwsza część, potem jest Hard Truck Apocalypse, film, coś tam. To jest chyba na osiem odcinków, moim zdaniem, jak ja dobrze pamiętam, tam do przechodzenia, ale jak ja tam oglądałem niektórych youtuberach tą, tą serię tej z gry, to niektórzy były te dwanaście odcinki z drugiej części, a z tego było trzydzieści do dwudziestu osiem, dwadzieścia osiem do trzydziestu pięciu odcinek. Ale dzisiaj chcę wejść do drugiej lokacji, tak dzisiaj myślę, bo myślę tak do drugiej lokacji chcę wejść, bo tutaj, jak ja dobrze pamiętam, Będziemy już chyba stąd uciekać, robić jakieś inne misje. Tak jakoś, jakoś tak pamiętam. Ja mam ten radar. O, dwa koła mamy. Ale skąd dwa koła? A, tutaj mamy dwa koła. Z tych haftów i lepszy radar. Wykupiłem, bo to daje dużo, dużo rady z tym radarem. Ja ten radar używałem dużo wersji tej gry, tylko że w drugiej części yy, ten radar już jest. Te wszystkie bronie te są te same, tylko że są dwa inne bronie. Jak ja dobrze tam pamiętam, jak ja przechodziłem samemu. I dzisiaj myślę, że jak nam się uda, do tej nowej lokacji przejechać. Już wam pokazuję jakiej. Jak mamy kraj, to do tej chcemy wjechać. Do tej lokacji. I w tej lokacji będziemy do tej drugiej mapy iść tutaj. Ale to się pozostaniemy na poprzednim odcinku. Zrobię. Ja myślę, że któryś e, dzień, myślę, że środę będzie e, live'ik e, OpenXCOM. Jak chcecie, to możecie napisać swoje niki w, e, w opisie i w komentarzu możecie napisać. Ja dalej zbieram e, zapisy. I, i, i co jeszcze chciałem powiedzieć? W niedzielę ostatni live'ik będzie, bo już się od wtorku się zaczyna szkoła, ale będą tak często, często będą live'y, odcinki, ale będę się starał, że te odcinki były regularnie, tak co dwa dni, w poniedziałek, środa i piątek, i niedziela i sobota. Się może postaram. Bo ogólnie wam się ta seria spodobała, jak ja się patrzę, to dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć wyświetleń, to dla mnie to jest dużo. I moim celem jest zdobyć do przyszłego roku dwa tysiące dwudziesty trzeci łagonie na dwadzieścia cztery, chcę zdobyć te sto pięćdziesiąt tysięcy subów. To jest moim wielkim marzeniem. Przeważnie czterdzieści, dwieście piętnaście razy. Ale kupimy sobie to. Nam się przyda. Nie mamy doktorków.
No, załatwiliśmy sprawę. Jak ja dobrze pamiętam? A jeszcze z tym. Aha! Musimy go transportować. E, ale sobie zapiszę i napiszę... Napiszę... Gra. Bo muszę robić nowe zapisy. No i zapisało, bo jak miałem zapis, to i taki Windows di di du, di di du, tak wyskakiwało i to mnie denerwowało tak, że myślę, nie, dzisiaj jak ja się wkurzę, to dzisiaj nie nagram tą serię i muszę od nowa zacząć. To jest godzinę czasu e, robienie te, e, tej mapy. Wszystko i nagranie jeszcze. A ja jeszcze jestem umówiony z kolegą na dwudziestą pięćdziesiąt, dwudziesta pierwsza. E, nagranie Fortnite'a z kumplem. Bo tak chciał, no to dobra, nie ma sprawy, to mogę. Tylko że jeszcze mu napiszę. Tam są bandyci. Ale, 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 ale. Przetestujemy tą wycieczkę. <gasps> Pato! Jak będzie miał. Jest! Siewc! Montujemy go. A tego Odyna zostawimy. Patrz ile obrażenia bierze. Tyle obrażenia daje robot. Ogólnie ten ma dużo obrażenia, a tym Odyna sobie zostawimy. Bo się nam przyda do innego pojazdu. Też sobie go kupimy. Nie. A ja jeszcze takie dziełko zadamy.
trzydzieści trzy. Patrzę się w O B S-ie, że nie ma w ogóle lagów. To ja się bardzo cieszę. To są spadki minimalne. Dzisiaj tak myślę, że to, do tej lokacji chcę przyjechać i do innej bazy. Tam e, jest fajna rzecz, co ja dobrze pamiętam. I on też se kupię. Ja to pamiętam, że będzie przedłużony siew. E, to co mamy teraz nałożone. To jest najlepsza broń, której ja grałem całą grę. Wszyscy mówią, nie, nie kupuj turbo, bo więcej ci e, weźmie te pieniążków. Jak zwykle, jak zwykle daję <laughs> radę na razie. H P. Ale nie jesteśmy na wyczerpaniu. Ile to zostało? Tylko dwadzieścia parę procent. I się to bardzo cieszy. A i widzowie, czy się zgodzicie ze mną? Czy chcecie taką, jak ja robię raj z Euro Trucka, z Solnanera, z Counter Strike'a i jeszcze innych gier, czy chcecie zagrać ze mną? Możecie napisać tylko, że ja przyjmuję tylko z mikrofonem i słuchawkami. Ja mogę przyjąć na Epic Gamesie i na Steamie mogę tylko przyjąć. I możemy grać razem. I zaproszę wtedy na live'a, dam e, zaproszenie i możemy grać. Co o tym myślicie? Dobry pomysł? Bo na mnie to jest dobry fest pomysł, bo ja widzę dużo ludzi, że to gra z, wi- e, z widzami. G T A pięć najbardziej z kimś chciałbym pograć. Najbardziej. I Pasochobie. Yy, mową horror będę kupywał do Steama. Drifcik.
A my naprawimy pojazd, bo dużo nie było. Musimy się zrobić. Lepsze. O, coś się w znalazło. Możemy. No mamy max sto. To sto pięć. To tego sprzedamy, weźmiemy tego. Wezmę tak. Tego sprzedamy. Aha, tak tego nie zrobimy, nie kumam. Let's go, let's go. Jeszcze raz potem musimy jechać. Ale inny. Proszę zapisz, zapisało. Dobry komputer. No i widzowie, w, w styczniu albo w lutym będę kupywał e, rzeczy do komputera, będzie mocniejszy trochę. O pięćset F P S da więcej do gry. Działka mamy naładowane i naprawione, bo ja tak robię sobie. Dopiero?
Here I am.
A kurde, nie ustawiłem dzwonka. Taki. Numer dziesięć, ale go nie oberwało. Nie oberwało na pewno stówę. Albo dwie stówy nie oberwało. A jak widzowie niedobrze słyszycie, to ja się cieszę, bo ja mam wyłączone e, wszystko, bo ja zrobiłem teraz e, nową sesję na tym, na O B S-ie, bo tamte mam do, do coś innego, do Red four Dead mam bardziej.
Ja myślałem, że tutaj trzeba. A, dobra. Ja wam teraz mówię. Jak weźmiecie pierwszą albo drugą opcję, to będziecie mi tutaj walczyć. Albo coś innego. Kurwa. Teraz oberwam. Jak weźmiecie pierwszą, drugą opcję, to będziecie tutaj walczyć albo nie. Nie będziecie jeździć z tą kobietą, z tym małym pojazdem, albo będziecie jechać. To musicie wziąć albo pierwszą, albo drugą opcję. Bo ja tam do końca nie pamiętam. A i widzowie, będzie prawdopodobnie w grudniu nowa giereczka kupiona. Yy, co ja wam mówiłem na poprzednim live'ie, będę kupywał Resident Evil dwójkę, trójkę i czwóreczkę. I będziemy to przechodzić razem. Pierwsze to co ja chcę przejść Resident Evil piątkę. Ten cały rok. Bo jestem ciekawy, co będziemy tam robić, bo ja tam piątkę przechodziłem w całości na dysku twardym, ale nie wiem jak na Steamie będzie. Muszę się naprawić, bo rozwala mnie. Ja tego nie chcę. Moja wieżyczka prawdopodobnie. A, moja wieżyczka. Jutro będzie odcinek z Red four Deada i myślę też będzie z Hard Rocka. Jak e, wyrobimy się z czasem. A środę, środę będzie live'ik. Czwartek nie będzie w ogóle odcinka. Dopiero się pojawi piątek dwie odcinki.
Może myślę, że w niedzielę zrobimy live'ik z Eurotrucka. Sobie pogramy. Baranie jeden. Jak ty jeździsz? Matka, mama ci dała piciu? Dobra. Nie wiedziałem. Będzie tu. Dzięki, mapa. Nie. Nie do mapy. Gdzie musimy podjechać? Gdzieś tam, ale podjedziemy. Jak pan jeździ tym autem? Ja dobrze nie pamiętam, jak ja to przechodziłem, bo to było cztery lata temu dopiero przechodziłem tą grę. Samemu na modach. I grałem bez modów. To była lepsza zabawa. A z modami jeszcze bardziej jest ta zabawa. Tu do tego. Nie ma, dziwne. Wysłuchamy go. O. I do mapy. Jej! Idziemy do nowej lokacji. W końcu nowa lokacja. Jupi! Jupi, w końcu nowa lokacja. I nowe pojazdy będą prawdopodobnie. Jak jestem szczęśliwy. I teraz powiecie, o, Kapitan Rex się w końcu ucieszył nowej lokacji. Na pewno to będzie. Bo ja jestem szczęśliwy, że nowa lokacja. Au. Trudno, wzięła czterdzieści procent. A może sześćdziesiąt procent? Trudno się mówi. Ja się zacząłem oglądać taki fajny serial wczoraj i skończyłem na drugim sezonie. Jestem bardzo szczęśliwy, że na drugim sezonie, bo wczoraj zacząłem oglądać o dwudziestej, a o pierwszej skończyłem pierwszy sezon cały. Jestem szczęśliwy. I nowa lokacja. W końcu. I mowa tapeta.
Jaki będziemy mieć teraz dzień? Nie, deszcz. Deszcz. O! I tutaj już wam powiem, to jest Hell. To jest inna mapa. Ale my do tej mapy też wrócimy. Tylko że to jeszcze nie odblokujemy teraz. Bo to jeszcze nie, nie ten etap. Bo ten etap jeszcze nie mamy takich lepszych pojazdów. Bo to trzeba mieć jakiś fajny pojazd. Ale to zapiszemy. O, nie, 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 nie. Zapis, zapis. Teraz. Icy text. Hate jakoś się tak nazywa. Czyli zapisz i tak. Ja już angielski opanuję powoli. Jeszcze kilka, kilka miesięcy będę dobry. O! Jaki? Mamy. Haha. Mamy siewca. Mamy kolejne działeczko. Ale nie dupnął. Dobra. Naprawiamy się. O, nieduże koszty. O, bum. Ja powiem wam tak, widzowie. Ja tą grę kocham. Bo ja miałem pierwszego kompa, miałem Windowsa X P K. Jezu, to były czasy. Gry wszystkie nie chodziły i na wysokich ustawieniach chodziły. Kurde, Hard Truck wchodził płynnie. Zapisy były problemy, ale tak samo robiłem. Wyłączyć, włączyć i komputer i to działa. I gra była na Steamie już. Ja tak, kurde, już jest na Steamie, kupuję sobie. Za pięć złotych za dwie części to było tak taniutko, że ja taki szczęśliwy byłem. Użyłem tylko nitro, że szybko tam pojechać.
Już widzowie jestem, bo e, mój tata jest e, trochę połamany i musiałem mu pomóc. To musiałem mu pomóc wstać i, i już tylko troszeczkę odcinek się przedłużył, ale tam dojedziemy tak i będziemy powoli kończyć nasz, nasz dzisiejszy odcinek. No i możemy tu dalej przejechać. Dobra. Przejechać. A, nie mogę. Musimy jechać naokoło. Nie. Tutaj. Tutaj. Dobra widzowie, my się zajmiemy na następnym odcinku yy, z tym. My to zrobimy yy, w środę. To ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika i zapraszam na środę na live'a, godzina dwudziesta czterdzieści. Zapraszam na live'ika. Trzymajcie się i cześć!